Miłość do demokracji, szacunek do państwa poznaje się właśnie wtedy, kiedy przegrywa się wybory, a nie kiedy je się wygrywa. Ludzie głosowali na Trzaskowskiego, nie na Donalda Tuska, przy całym moim szacunku do Donalda Tuska. Rafał Trzaskowski na przykład obejmowałby tekę premiera, PiS by się zawiesił, mówiąc wprost, tak, żebyśmy byli w stanie zaproponować konkretne cele z datami ich dowiezienia,
Ale, ale, ale co re, renegocjować państwo chcą?
umowę koalicyjną.
Kochani, dzisiaj będziemy analizować wywiad, który doskonale pokazuje, jak wygląda prawdziwa twarz polskiej polityki. Szymon Hołownia w rozmowie z Moniką Olejnik ujawnił swoje prawdziwe intencje polityczne, a jednocześnie pokazał skalę degeneracji naszego systemu. Zanim przejdziemy do sedna, zostawcie łapkę w górę, bo to, co usłyszycie, może was zaskoczyć. Jesteście na kanale Kto Wygrał. Zacznijmy od twardych faktów. Szymon Hołownia w ostatnich wyborach prezydenckich zdobył dokładnie cztery przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent głosów. To nie jest żart. Facet, który przez lata budował swój kapitał polityczny na byciu alternatywą dla starej polityki, nie zdołał przekonać nawet pięciu procent wyborców. To oznacza jedno. Projekt trzeciej drogi politycznej spektakularnie się nie udał. Polacy przejrzeli grę Hołowni i nie kupili jego narracji o byciu niezależnym od układów politycznych. A przecież miał wszystko. Medialny rozgłos, pozycję marszałka Sejmu, stałą obecność w mediach. Ale co robi Hołownia po tej kompromitacji? Zamiast wyciągnąć wnioski ze swojej porażki, zaczyna jawnie targować się o władzę z tym samym establishmentem, którego rzekomo miał być alternatywą.
Ale czego państwo oczekują?
Współpracy premier to przyjmie. Rzecznika rządu, zmiany polityki komunikacyjnej rządu, otwarcia umowy koalicyjnej i jej renegocjacji w ciągu miesiąca, tak żebyśmy byli w stanie zaproponować konkretne cele z datami ich dowiezienia,
Ale, ale, ale co re, renegocjować państwo chcą?
umowę koalicyjną w całości.
Mhm. Czyli, czyli Szymon Hołownia nadal marszałkiem Sejmu?
W całości. Jeżeli o tym możemy rozmawiać, jeżeli to się złoży w układankę.
W wywiadzie Hołownia wprost stawia ultimatum premierowi Tuskowi. Rzecznik rządu, zmiana polityki komunikacyjnej, renegocjacja umowy koalicyjnej w ciągu miesiąca. Jak widzicie, ziomek dalej myśli, że on ma coś do powiedzenia w polityce. Może kiedyś miał, ale stracił ją, kiedy totalnie sprzedał duszę Donaldowi Tuskowi. Hołownia, który miał być symbolem nowej jakości w polityce, stał się jedynie pionkiem w grze większych graczy. Jego ultimatum to nic innego jak desperacka próba utrzymania się na powierzchni, gdy jego polityczna wiarygodność leży w gruzach. Pytanie brzmi, czy Hołownia naprawdę wierzy, że Tusk potraktuje jego żądania poważnie? A może to tylko kolejna gra pod publiczkę, by pokazać swoim wyborcom, że coś robi? Jedno jest pewne, Polacy nie są ślepi. Widzą, jak człowiek, który obiecywał transparentność i niezależność, teraz handluje stanowiskami i wpływami, by ratować swoją pozycję. To smutny obraz polskiej polityki, gdzie ideały ustępują miejsca cynicznym układom.
Najciekawszym momentem wywiadu była propozycja Hołowni dotycząca Rafała Trzaskowskiego jako premiera.
A czy uważa pan, że lepiej by było, gdyby Rafał Trzaskowski był premierem?
To nie jest betka. Myślę, że to jest ciekawa propozycja i mając tak silny mandat, ponad dziesięć milionów głosów, ludzie głosowali na Trzaskowskiego, nie na Donalda Tuska, przy całym moim szacunku do Donalda Tuska. Więc to, że teraz Rafał Trzaskowski na przykład obejmowałby tekę premiera, PiS by się zawiesił, mówiąc wprost, bo oni są tak opętani tą wizją walki z Tuskiem, że nie są w stanie takiej sytuacji obsłużyć.
Hołownia stwierdził, że to ciekawa propozycja i argumentował, że Trzaskowski ma silny mandat ponad dziesięciu milionów głosów. Przepraszam was, ale to jest Trzasku jako premier, to jest taki absurd, że aż mnie z butów wyjebało. Facet przegrał wybory prezydenckie, które powinien wygrać z palcem w dupie i to jeszcze dwa razy pod rząd przegrał, a ma zostać premierem. Na jakiej podstawie? Bo zdobył dziesięć milionów głosów w wyborach, które przegrał? Ten człowiek od lat zarządza Warszawą i jakie są efekty? Stolica ciągle jest wielkim placem budowy, mieszkańcy narzekają na korki, problemy z komunikacją, chaos urbanistyczny. Były premier Leszek Miller trafnie ocenił, że dla Trzaskowskiego nadchodzące lata to będzie wegetacja na stanowisku prezydenta Warszawy. Profesor Antoni Dudek dodał, że pomysł Trzaskowskiego na premiera to iluzja, bo premiera wybierają liderzy koalicji, a nie wyborcy. To pokazuje, jak bardzo oderwana od rzeczywistości jest ta propozycja. Mamy faceta, który nie radzi sobie z zarządzaniem jednym miastem, a ma objąć urząd premiera całego kraju. Hołownia filozofuje, że miłość do demokracji poznaje się wtedy, kiedy przegrywa się wybory, a nie kiedy je się wygrywa.
Rozumiem, że to jest nieprzyjemne, kiedy wygrywa kandydat, którego nie lubimy, nie cenimy, że ciężko pogodzić się z przegraną. Natomiast trzeba sobie też powiedzieć jasno, że miłość do demokracji, szacunek do państwa poznaje się właśnie wtedy, kiedy przegrywa się wybory, a nie kiedy je się wygrywa.
To piękne słowa, ale kompletnie sprzeczne z jego działaniami. Facet zdobył mniej niż pięć procent poparcia, ale zamiast wyciągnąć wnioski z tej porażki, dalej trzyma się władzy i próbuje handlować stanowiskami. To nie jest szacunek dla demokracji, to cynizm polityczny. Dalej kurczowo próbuje grać tymi samymi kartami, udając niezależnego polityka w rządzie, kiedy realnie jest tylko nic nieznaczącą przystawką, która w razie czego i tak zrobi wszystko zgodnie z wolą Donalda Tuska. W kwestii legitymacji Nawrockiego Hołownia kategorycznie zapowiada jego zaprzysiężenie.
W są nieprawidłowości, mówi się o nieprawidłowościach w komisjach wyborczych, ale czy według pana to coś zmieni? Czy Karol Nawrocki może przestać być prezydentem?
Yy, Powiedziałem dzisiaj jasno, jeżeli yy, nic się nie zmieni, w tym sensie, że oczywiście są protesty wyborcze, yy, te protesty zasługują na to, żeby je rozpatrzyć. Z tego, co słyszymy z P K W, nie są w jakiejś masowej skali, a Sąd Najwyższy stwierdzi ważność wyboru Karola Nawrockiego, to ja zwołam Zgromadzenie Narodowe na szóstego sierpnia i pan Karol Nawrocki zostanie zaprzysiężony na prezydenta Rzeczpospolitej.
Ale przecież państwo nie respektują tej Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych Sądu Najwyższego, która ma, ma stwierdzić ważność wyboru.
Konstytucja mówi jasno, że stwierdza ważność tego wyboru Sąd Najwyższy, resztę pozostawia ustawom. Natomiast ja, kiedy miałem już do czynienia z Izbą Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych przy sprawie Kamińskiego i Wąsika, zatrzymałem się na pewnym etapie i powiedziałem, że mam wątpliwości, a więc nie obsadzałem mandatu po jednym z nich, bo miałem w ręku tylko orzeczenie tej Izby. Zaproponowałem rozwiązanie tych wątpliwości, ustawę incydentalną, która nie zyskała przychylności e, pana prezydenta. W tej chwili, żeby zachować ciągłość państwa, należy wszystkie wątpliwości rozstrzygać na korzyść stabilności.
Jednocześnie broniąc się przed krytyką dotyczącą Izby Kontroli Nadzwyczajnej. Jak widzicie, chyba narracja pchana przez Giertycha o sfałszowanych wyborach tak bardzo się nie trzymała kupy, że chyba za kamerami uznali, że i tak nic z tego nie będzie. Ale mój ulubiony moment tego wywiadu był, kiedy Olejnik i Hołownia zaczęli udawać święcie oburzonych, kiedy prezydent Duda przedrzeźniał profesora Strzembosza, nazywając to chamskością.
Wybory prezydenckie.
No nie wiem, co mu się, mówię o panu prezydencie Dudzie, stało, że się tak wzmożył. To przedrzeźnianie pana profesora Strzembosza zupełnie zbyteczne, na granicy jakiegoś chamstwa, nie, zupełnie niepotrzebne. To jest niezwykle zasłużony człowiek.
Może pokażmy to, bo nie wszyscy widzieli, jaki talent ma prezydent Andrzej Duda.
Jak powiedział pan Strzembosz, wymiar sprawiedliwości i środowisko sędziowskie oczyści się samo. Nic się nie oczyściło.
Ale, ale...
Na tym polegał cały numer.
Hołownia oburza się na chamstwo prezydenta, ale kurwa, o czym my tu mówimy? Profesor Strzembosz przez lata zapewniał, że wymiar sprawiedliwości i środowisko sędziowskie oczyści się samo. I co? Nic się nie oczyściło. Mieliśmy afery sędziowskie, korupcję, nepotyzm, a ten cały establishment sędziowski dalej się osłania. Duda może i przedrzeźnia profesora, co może niektórym się nie podobać, ale przynajmniej mówi prawdę, że ta cała narracja o samooczyszczeniu się sądownictwa to była czysta bajka dla naiwnych. Polskie sądownictwo to kurwa jest jeden wielki układ, gdzie wszyscy się znają, wszyscy sobie pomagają, a zwykły obywatel może się odpierdolić. A Hołownia? On broni tego systemu. Facet, który udaje reformatora, w rzeczywistości chroni ten sam establishment, który przez dziesięciolecia robił co chciał. To pokazuje, że Hołownia nie jest żadnym reformatorem. To kolejny strażnik systemu, który tylko udaje, że chce zmian.
Hołownia reprezentuje wszystko, co jest złe w naszym systemie politycznym: brak autentyczności, cynizm, handlowanie stanowiskami zamiast realnej polityki programowej. Ten wywiad to doskonały przykład tego, jak bardzo zdewaluowała się polska polityka. Mamy polityków, którzy nie mają żadnej spójnej wizji, za to mają ogromny apetyt na władzę i są gotowi na każde kompromisy, żeby ją utrzymać. Co oznacza ta cała sytuacja dla polskiej polityki? Kompletny upadek projektu Trzeciej Drogi. Hołownia udowodnił, że nie istnieje żadna autentyczna alternatywa dla obecnego duopolu politycznego. Hołownia ostatecznie zdjął maskę niezależnego polityka i pokazał, że jest zwykłym graczem systemu, gotowym na każde ustępstwa w zamian za utrzymanie władzy. A co wy o tym myślicie? Napiszcie, co chcielibyście przekazać panu Hołowni. Zostawcie łapkę w górę, jeśli zgadzacie się z moją analizą, i subskrybujcie kanał, bo polska polityka dostarcza nam coraz więcej materiału do analizy. Byliście na kanale Kto Wygrał, a ja się z wami żegnam i zapraszam do następnego odcinka.